Tymczasem w Warszawie na wieśniaka czekają przyjaciel i pupil dżentelmena.
Witam.
Cześć, witam, jestem kolegą Przemka. Jak to masz na imię?
Miło, Janek jestem.
Witam, miło, Janek. Jak tam podróż?
Bardzo dobrze.
To jest cały twój bagaż?
Pewnie, że tak, mi wystarczy.
Damiana bagaż wieśniaka zaskoczył, ale już niedługo będzie mógł się zrewanżować.
Gdzie teraz jedziemy?
Teraz idziemy do mieszkania Przemka.
Kto będzie w mieszkaniu u Przemka?
A kto będzie w mieszkaniu, to będzie taka mała niespodzianka.
Aha, zobaczymy. Lubię niespodzianki.
No hej! Ile można czekać?
Witam, witam, witam.
Chodźcie, chodźcie.
Mam na imię Janek.
Cześć Janek, Kasia.
Miło mi.
Niespodzianka zdecydowanie się udała.
Usiądziesz koło mnie, chodź. Zmęczony?
Nie, nie ma czym.
Jak podróż?
Bardzo dobrze. Kasia akurat jest zarąbista dziewczyna, otwarta, także dogadałbym się pewnie bez problemu z nią.
Lubisz sushi?
A jako tako nie jadłem.
Nie lubisz sushi? Dobra.
Nie jadłem.
Dobra, to pałeczki.
O kurde! Ojej. Katastrofa.
Dasz radę.
Ja będę nabijał.
Okej. <laughs> Lubisz ostre?
Dziewczyny.
Okej. A jedzenie?
A jedzenie wolę nie.
Widać, że Janek poza reklamówkami z Jaćmierza zabrał też ze sobą maniery.
Delikatnie może granica była przekroczona, aczkolwiek jestem na tyle dobrze wychowana, że mam nadzieję, że nie dałam mu tego odczuć. Do smacznego.
A dziękuję.
Smacznego.
Katastrofa, gdzie to w to wziąć?
No, świetnie ci idzie.
A, udaje się, ale macza nie muszę.
Pięknie. No jak? Do przeżycia?
W smaku to takie, o, ode złego amen. Kuchnia japońska jako tako dla mnie jest słabo, nie degustuję się w niej, wolę swoje jedzenie. Mogę was poczęstować moim jedzeniem?
A co tam masz? Pokaż, pokaż.
Ja wolę takie coś tłustszego, bo tamto chudawe. Proszę się poczęstować.
No dobra.
Kroić.
Pachnie super. No, takiego nie kupisz w sklepie.
A, no to pewnie, że tak. Tak samo chłopy ze wsi smakują.
Za spotkanie.
Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia. Ciebie zamykam, może jutra, do jutra.
Pierwsze miastowe przyjęcie za Jankiem, ale atrakcje przewidziane na dziś jeszcze się nie skończyły.
Ło, krucafix. Janku, już poznałeś moich znajomych, teraz poznaj ważne elementy mojego życia. Zostawiam ci w prezencie zestaw, z którego korzystam każdego wieczoru. Co on tam zostawił? O, tutti frutti jakieś. Jadalne to chyba to nie jest. Za bardzo smaku to nimo. Jedynie zapach, lepiej tego nie tykać. A niech on se w tym siedzi co wieczór.
My takie nie używamy. Kurwa, co się tu wyczyć?
Smakowe i nie tylko wrażenia ze stolicy ciężko zatrzymać tylko dla siebie.
A halo, halo, co tam porabiacie?
To ty jest już u tego dżentelmena?
Tak, tak, Jezu, dżentelmena już. Ma takiego psa półnagiego. Butów, chłopie, 1500, on chyba będzie ze 100 razy umierał, żeby do każdej trumny jedną porę butów mu dać. Jest obraz, dwie baby się całują, a to nic ciekawego. O kurwa.
Warszawski wieczór zaskakiwał Janka.